Cześć! Ja nazywam się Łukasz Dorosz i w imieniu firmy Sages oraz swoim gorąco pragnę Cię zaprosić na szkolenie chmury Amazon Web Services Certyfikowany Architekt AWS. W trakcie tego szkolenia poznasz wszystkie najbardziej istotne elementy związane z pracą i wykorzystaniem platformy chmurowej AWS. Poznasz wszystkie najczęściej wykorzystywane usługi, ich charakterystykę, metodę konfiguracji, różnego rodzaju właściwości z punktu widzenia czy to wysokiej dostępności, niezawodności, no i oczywiście również też kosztów. W trakcie tego szkolenia poznasz różne aspekty związane z najlepszymi praktykami projektowania, tworzenia rozwiązań w oparciu o chmurę AWS. No i również ja w trakcie takiego szkolenia będę się dzielić z Tobą różnego rodzaju swoimi doświadczeniami, gdyż też na co dzień pracuję z klientami, pracuję przy projektach, które właśnie oparte są o tworzenie, migrowanie, budowanie rozwiązań właśnie w oparciu o platformę AWS, więc postaram Ci się również pokazać, jak te różne elementy usługi, które będziemy omawiać w trakcie szkolenia, jak to potem oczywiście przekłada się na praktykę. Ale to nie tylko, bo również w trakcie tego szkolenia Ty również będziesz mieć okazję przetestować i pobawić się platformą Amazon Web Services. W ramach naszych szkoleń zawsze każdy kursant, każda osoba uczestnicząca w szkoleniu dostaje dostęp do platformy z laboratoriami, jak również do platformy AWS-owej, tak żebyśmy oczywiście w ramach naszego szkolenia nie tylko omawiali te suche aspekty teorii, ale jakby z drugiej strony również przetestowali te wszystkie elementy w praktyce i właśnie będziesz mieć okazję zbudować coś, skonfigurować, uruchomić, zobaczyć, jak działa, nauczyć się również nie tylko z punktu widzenia teorii suchej, ale również praktycznie przetestować różnego rodzaju rozwiązania. Tak więc mam nadzieję, że już niedługo widzimy się na najbliższym szkoleniu AWS. Wszystkie informacje na temat najbliższych terminów szkoleń znajdziesz tutaj poniżej w linku, poniżej tego nagrania, więc mam nadzieję, że już niedługo zobaczymy się na najbliższym szkoleniu AWS. Cześć!